Nasze życie to nie tylko wykłady i ćwiczenia, ale również współpraca z kołem telewizyjnym Zoom, w którym nagrywamy materiały audiowizualne dotyczące naszego uniwersytetu.
Czy twoja historia też zacznie się od koła?
Cześć, jestem Piotr, studiuję dziennikarstwo i jestem przewodniczącym Eteru. Przynależność do radiowego koła naukowego pozwoliła mi rozwinąć swoje pasje, pracować w radiu i napisać medioznawczą pracę naukową.
Działając jako studentka w kole naukowym, mogę ze śmiałością podchodzić do innych ludzi pragnących rzetelnej wiedzy żywieniowej, a rozwój naukowy zapewniony m.in. przez udział w konferencjach pozwala mi na sprostanie ich oczekiwaniom.
Studenckie Koło Naukowe Ustrojów Politycznych Kazus zrzesza studentów interesujących się prawem i polityką, która nas otacza. W tym roku mamy zaszczyt być głównym organizatorem 51. Międzynarodowego Seminarium Kół Naukowych. Wraz z kołem telewizyjnym Zoom zapraszamy Was bardzo serdecznie do czynnego i biernego udziału w wydarzeniu już niedługo, bo 15-16 września. Link do rejestracji znajdziecie na naszej stronie.